Dobra, Karol, pokaż nam jakiś taki, wiesz, legendarny ten e, okres.
To takim pontonem. Legendarny.
Jakiś
W sensie, ja wam powiem tak, mam ten sklep od dwóch lat, ale przez pierwsze półtora roku to y, był ten okres próbny na Shopify przez trzy miesiące, a jako iż nie możesz na planie zwykłym mieć paczkomatów na Shopify'u, to ja zawsze jebałem ten plan Advanced, bo tam możesz mieć te paczkomaty i to jest za dolara na trzy miesiące i, i co trzy miesiące po prostu sklep od nowa stawiałem, nie? Ale od roku już mam, no na jednym sklepie, nie?
No.
Kupiłem plan roczny tego Shopify'a yy, i tak po prostu wyszło, nie?
Zasłoń tylko te, jak coś to zblurujemy w tym.
Dobra, i tu mamy z ostatniego roku 7000 zamówień.
Trzy.
No.
No i tu widać ten pik w styczniu.
Konkretnie.
O, 850.
Widać, widać, no. Konkrecie, konkrecie.
Także jest konkret, no słuchajcie, i to nie ma miękkiej gry. Przyjechaliśmy na, na drugi koniec Polski. Dawaj jakiś produkcik dropshippingowy.
Dobra, kurwa, dropshipping tego typu. A, buteleczka tutaj, ciach. Don't, don't like us. A, schoweczek.
Co tam można schować? Kreatynę.
Woreczki strunowe tego typu, jak no, kreatynę, kofeinę.
Sprzedawałeś?
Sprzedawałem.
I jak?
Pięć koło obrotów w trzy dni.